Cześć, tutaj Ema Hajduk i
I S. Ustianowska. <laughs> Nowa jestem. Um, bardzo mm, znane, jakby wiecie, no Mentos plus cola to wiadomo.
teraz będziemy nagrywać. Co się... Trik. Ale żeby wiedzieć. Dobra, przygotowujemy się.
Przygotowujemy się. Lepiej się odsunąć. Kamera do tyłu. Kamera do tyłu.
Kamerę do tyłu, bo jak widzisz, to ja sobie płaci. Uwaga. Sara. Uwaga! Sara!
Cicho. Kurde.
Daj Mentosy!
No co jest? Dobra, był mały wybuch.
Można powiedzieć, że cztery jeden.
Trochę nie wypaliło. Trudno. Ale zawsze było warto spróbować.
Trzy, cztery.
Pa, pa.
Pa!